Dlatego oznajmiam wam, że nikt przemawiając w Duchu Bożym nie powie, niech Jezus będzie przeklęty, i nikt nie może rzec, Jezus jest Panem, chyba tylko w Duchu Świętym. Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. To był 1 Koryntian, 12 rozdział, werset 3. Ciekawy fragment, który pokazuje, kiedy apostoł Paweł mówi o darach duchowych, czy o tym, co jest duchowe, bo tam słowo dar się na początku nie pojawia. Mówi, że nie chce, aby byli nieświadomi rzeczy i kontrastuje właśnie dwie rzeczy. Kontrastuje w drugim wersecie jakby uwielbienie pogańskie, w którym wcześniej byli, bo przed nawróceniem byli poganami. I mówi, że szli do niemych bałwanów, jakich prowadzono. To słowo prowadzono, niektórzy tu widzą, że to jest takie prowadzenie w sensie pewnego przewodnictwa, że ktoś nas prowadzi w jakimś właśnie uniesieniu, w jakimś doświadczeniu. No i można by zadać pytanie, co jest złego w tym, że jakieś doświadczenie mamy duchowe. Jakby ono samo w sobie nie jest przecież, no właśnie, no bo to może na nas jakoś wpływać pozytywnie. Dlaczego miałoby nie wpływać pozytywnie? Ale kontrast jest właśnie jakby nie w tym samym doświadczeniu. I to myślę jest dosyć ciekawe, bo dzisiaj często się właśnie, może dlatego, że bardzo często ludzie niewierzący się kompletnie nawracają i dla nich jakby to pewne przeżycie jakiejś ekstazy, jakiegoś takiego właśnie bycia blisko transcendencji, jakiegoś uniesienia, jakkolwiek byśmy tego nie nazywali, jakby no staje się takim sednem chrześcijaństwa, ale zwróćcie uwagę, że to jest sedno uwielbienia, tak? To jest sedno pewnej religijności, to jest sedno pewnego no, oddawania czci jako takiego. Ja myślę, że jak jakiś muzułmanin, nie wiem, się modli, robi to żarliwie, czy jakiś no jeszcze inny, nie wiem, jakieś plemię gdzieś, które gdzieś tam tańczy wokół ogniska i oddaje cześć jakiemuś swojemu Bogu, no to też jest jakieś doświadczenie, tak? To nie jest przecież wyprane z emocji, wyprane z jakiegoś nawet, ja bym powiedział, duchowego wymiaru. Ten duchowy wymiar jak najbardziej tam się pojawia. I zresztą trzeci werset, który kontrastuje, on nie kontrastuje tego, że tu jest duch, a tu nie ma ducha, tylko raczej mówi, jaki duch jest w chrześcijańskim uwielbieniu, a jaki duch jakby jest gdzie indziej, czy jakie duchy są gdzie indziej. I ten trzeci werset właśnie mówi o tym, dlatego oznajmiam wam, że nikt przemawiając w duchu Bożym nie powie, niech Jezus będzie przeklęty, i nikt nie może rzec, Jezus jest Panem, chyba tylko w Duchu Świętym. Czyli zwróćcie uwagę, że jakby chrześcijaństwo nie polega na tym, że chrześcijaństwo jest duchowe, a reszta jest nieduchowa. Nie, no jakby wymiar duchowy istnieje. On istnieje i spotykamy go w różnych, można powiedzieć, no, w różnych doświadczeniach mistycznych, tak bym powiedział, w różnych religiach również, w różnych nabożeństwach, nie tylko i wyłącznie chrześcijańskim. Natomiast różnica właśnie jest w tym, że no, są różne duchy. Duch Boży, Duch Święty to jest duch, który działa pośród nas. To jest duch posłany nam od Ojca spod tronu, kiedy wywyższony Chrystus zdobył jakby Jego obecność dla nas, tak? I najpierw jest niebowstąpienie, znaczy najpierw w ogóle jest ukrzyżowanie, potem zmartwychwstanie, po zmartwychwstaniu jest niebowstąpienie i po niebowstąpieniu dopiero pięćdziesiątnica, czyli zstąpienie Ducha Świętego na ziemię, który zaczyna działać i który zaczyna tworzyć Kościół Chrystusa, właśnie działając pośród nas i mieszkając pośród nas i łącząc nas w świątynię. Ale ten duch jest właśnie duchem, który no, tworzy coś innego, tworzy inną jakość. To nie oznacza, że nie ma nic poza. To oznacza, że to jest inna nowa jakość i ta inna nowa jakość jest tą jakością tworzoną przez tego ducha. Co ciekawe, to jakby trochę też nie wprost jest pokazane, że może być jakiś inny duch, który może działać na nabożeństwie. I tutaj się właśnie pojawia ta chyba najważniejsza rzecz w wersecie trzecim, mianowicie pewna konieczność weryfikowania doświadczeń mistycznych i to do weryfikowania nie przez mistyczność samą, ale przez wyznanie wiary. To znaczy, to jest też ciekawe, że jakby duchy się pojawiają tutaj, te duchy, które, no, pod którego wpływem jesteśmy, one nie są neutralne, one są właśnie duchami, które jakby wiążą nas albo z Chrystusem, albo nas wiążą z jakimś innym wymiarem, jakimiś innymi bytami, które gdzieś tam sobie funkcjonują, o których nie wiem zbyt wiele, ale generalnie które są. I co ciekawe, i to jest jakby to chyba clue, o którym chciałbym powiedzieć, że testem właśnie mistyczności nie jest mistyczność sama, ale wyznanie wiary. Paweł mówi, oznajmiam wam, że nikt przemawiając w Duchu Bożym nie powie, niech Jezus będzie przeklęty. Innymi słowy, no, doktryna jest testem, pewne wyznanie wiary, pewne spojrzenie na Chrystusa. I nikt nie może, Jezus jest Panem, chyba tylko w Duchu Świętym. No, myślę, że dzisiaj wielu ludzi może bezmyślnie powiedzieć, Jezus jest Panem, ale nikt świadomie nie wyzna Jezusa Panem, nikt nie rozpozna autorytetu Jezusa nad swoim życiem inaczej jak przez Ducha Świętego. Także podsumowując, to nie oznacza, że doświadczenie jest złe. Doświadczenie, myślę, że jest, no właśnie jest konieczne, jest dobre, jakby jest po prostu częścią naszego nabożeństwa, naszego przeżywania Boga i to jest czymś jak najbardziej właściwym, ale testem jest doktryna, ale testem jest wyznanie wiary i myślę sobie, że to jest coś, czego dzisiaj często nie ma.
Coś, co się gdzieś często dzisiaj gubi w takim pędzie do po prostu doświadczenia samego w sobie. Pamiętajmy, że doświadczenie samo w sobie, chociaż możemy być wygłodniali, wyjałowieni w takim aseptycznym, antyduchowym, zachodnim społeczeństwie czy no, funkcjonowaniu, ale pamiętajmy, że samo doświadczenie nie wystarcza, że świat duchowy jest zróżnicowany i dobry, i zły, i ta weryfikacja wersetu trzeciego powinna nam towarzyszyć. I życzę Wam dzisiaj, żebyście wyznawali, że Jezus jest Panem. Niech Duch Święty właśnie Was do tego popycha świadomie, używając rozumu i dodając Wam jak najwięcej radości, pokoju, uwielbienia w serca. Niech to się dzisiaj dzieje. Panie, dziękujemy Ci za to, że działasz pośród nas. Zachowuj nas, zachowuj nas w prawdziwym doświadczeniu. Duchu Święty, działaj pośród nas. Dawaj nam wywyższać Syna. Z Bogiem. Polecam wspieranie mojej służby i do zobaczenia.